Dobra. Uważaj, uważaj. Będziemy nagrywać. Ty, poczekaj, jakaś pani za nami tu stoi. Poczekaj, co ona coś chce. <laughs> Nie wiem, co chce. <laughs> To naprawdę. No nie wiem, nie wiem. Dobra, dobra. Co pani chce tutaj? To coś? A, a, <laughs> pomachać chciała. No widzisz, mądra przyszła. Chciała pomachać po prostu. Co tam masz? Pokaż, co tam masz. O, portfel. Zobacz, weź obejrzyj ten portfel. Co to za portfel jest? Otwórz ty sama.
My też sobie dodaliśmy, tak?
Tak. No my będziemy nagrywać siebie. A, a ona, zobacz, zobacz, ona jakiś tam portfel, coś tam, coś tam ma, coś tam otwiera. Ja to nie wiem, ja to się nie znam na tym.
Piąty punkt, tak?
Ja to nie wiem.
Eee, how did you make your reservation? Tutaj dalej. Eee, wszystko excellent.
O, dobra. Jest. A co coś słabo się otwiera.
Pomóc dziewczynie.
Ej, cholera, nie chce się. Bo nie umiesz otwierać po prostu. Nie, nie. Pani mi otworzy to. No to się nie daje. Nie daje się, proszę pani. Proszę pan się nie daje. A, się da, proszę pani. No dobrze. No dobrze. Co my tu mamy? Eee, pusty. Ty, zobacz, ona chce pusty sprzedać portfel. Eee, no nie. Lipa, no. No bez pieniędzy, no jak można sprzedać komuś portfel bez pieniędzy, no? Proszę pani, ale to nie ma żadnej kasy, no, pani sobie żartuje. Nie, nie, proszę pani, to trzeba jakieś tam kasy, no przecież ja skąd ja to wezmę tą kasę, no? No chciałem portfel, tam było napisane, że ma być z pieniędzmi, a tu nie ma pieniędzy. Weź, zobacz jeszcze raz, może jest. Nie, nie ma, nie ma. A proszę pan, bo tam pieniądze to są tam, proszę pan. Pieniądze to tam bankomat przodu, tam są. A ty skąd jesteś, że jesteś taka mądra? Ja jestem, no, Nowa Zelandia. Tak, a ty jesteś Nowa Zelandia, jak ja wiesz co? No nie, ja chyba nie wezmę tego portfela. No udawaj, że weźmiesz. Udawaj, że weźmiesz. Tak, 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 wezmę, wezmę, na pewno wezmę. Bardzo fajny jest ten portfel. Wezmę go. Udawaj, cicho bądź. Zapakuję coś. Ty, ona coś tutaj robi. Ona naprawdę myśli, że weźmiemy ten portfel. Ty, siatkę szykuje. Uśmiechamy się, uśmiechamy się. <laughs>